Długo mnie matula pod korcem chowała, a jekam urosła, a jekam urosła, za mąż bym nie dała. A jekam urosła, a jekam urosła, za mąż bym nie dała. Nie oddaj mnie, matuś, nie za lada kogo, żeby miał majątek, żeby miał majątek i rozum z urodą. Żeby miał majątek, żeby miał majątek i rozum z urodą.
Słowa rzeczywiście. Doradztwo już w tej chwili naprawdę to jest inny wizerunek doradztwa, to jest doradztwo nowoczesne, technologiczne. Mówiliśmy o tym podczas dużej konferencji ogólnopolskiej w tym tygodniu na SGGW, gdzie odbywał się taki kulminacyjny, specjalny event, który jakby zwieńcza te obchody stulecia i tam było podkreślona właśnie ten wątek innowacji, transferu wiedzy oraz to, jak bardzo Państwo przy współpracy z doradcami współpracują Państwo z najwyższej klasy fachowcami. Jeszcze kilka słów o dzisiejszej imprezie.
Wszystkich, którzy przybyli na tą imprezę. Powiat Ostrołęcki od lat jest współorganizatorem targów rolniczych. W tym roku także współfinansujemy tą imprezę. Jesteśmy największym producentem żywności w Polsce i ta żywność jest zarówno na poziomie lokalnym, regionalnym, krajowym, jak też jest towarem eksportowym. Ponad 90% żywności produkowanej z tego obszaru musimy sprzedać poza ten obszar. I właśnie ważne jest, żebyśmy produkowali różnorodnie i odżywiali się różnorodnie. Zresztą o tym była dzisiejsza debata także na temat właśnie właściwego żywienia. Myślę, że mamy oczywiście problemy. Problem zasadniczy to jest problem z obniżeniem się poziomu wody i też tą tematykę trzeba będzie włączać do produkcji żywności. Zwracałem się z taką prośbą i do pana dyrektora Bagińskiego. Na pewno trzeba włączać Wody Polskie, bo Nie ma życia bez wody, także w organizmie człowieka, ale też nie ma produkcji żywności, tym bardziej zdrowej, bez wody. To jest ten problem, z którym przyjdzie nam się zmagać w kolejnych latach, jeśli chcemy być znaczącymi producentami żywności. Także pozdrawiam wszystkich, którzy chcą konsumować kurpiowską żywność. Dziękuję.
Fokusujemy. Niżej. Niżej.
Raz, raz. Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Mamy teraz występ w wykonaniu Koło Gospodyń z Lelisa Borówki. Zapraszamy, proszę o przywitanie ich oklaskami.
Uwaga. Ic, ni, san, shi, go, rok, szyć, och, kyo, ciu. Bioderko. Ic, ni, san, byaku, ic, ni, san, bok, ic, ni, san. Ręce przy głowie, pięść przysiadu. Ic, ni, san, shi, go. Chodź, os. Seiken, chudan tsuki. Uwaga. Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go, rok, ich, och, kyo, jo. Uke. Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go, rok, ich, och, kyo, jo. Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go, rok, ich, och, kyo, jo. Uke. Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go, rok, ich, och, kyo, jo. Ganbarai. Ic, ni, san, shi, go! Ic, ni, san, shi, go, rok, ich, och, kyo, jo. Pachi. Ni, san, shi, go! Rok, ich, och, kyo, jo!
Panowie tak trzymają.
Ale robisz tak, chodź do Bogdana tutaj. Robimy, stajesz tak. I myślimy, co robimy, tak?
Chodź, os! Ic, ni, san, shi, go, rok, sześć, chodź, kyo, kyo, ic, ni, san, shi, go, rok, sześć, chodź, kyo, kyo, chodź, os!
Zaczyna senpai Kasia. Oklaski dla niej. Teraz senpai Edytka. O, oklaski. I teraz prosimy szefa klubu Borówek, Us. Oklaski. Okej, stajemy w rzędy.